Ojciec Wigiliusz uczył dzieci swoje, anioł ich wszystkich sto dwadzieścia troje. Hejże dzieci, hejże ha, hejże ha, hejże ha, zróbcie wszystko to, co ja, to co ja. Hejże dzieci, hejże ha, hejże ha, hejże ha, zróbcie wszystko to, co ja, to co ja.
Wystartowała Akademia Ucznia. To kolejny po Akademii Wychowawcy i Rodzica projekt, którego pomysłodawcą jest Regionalna Sekcja Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność. Pierwszym gościem warsztatów była Anna Maria Wesołowska, znana z jednego z telewizyjnych programów.
Anna Maria Wesołowska podczas pobytu w Częstochowie odwiedziła między innymi siódme Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika. Jak przyznaje, od trzydziestu lat orzeka w sprawach karnych, a dziś chce pomagać młodzieży, bo problemy wychowawcze zaczynają sprawiać także uczniowie z tak zwanych elitarnych szkół.
Problemy, które ma młodzież, narastają, pojawiają się nowe formy przemocy, jest cyberprzemoc, zbyt wczesna inicjacja seksualna, jest stalking. Z młodzieżą musimy o tym rozmawiać. Poza tym są nowe zagrożenia płynące ze świata zewnętrznego. To jest grooming, to jest wykorzystywanie dzieci w konfliktach okołorozwodowych, to jest w końcu eurosieroctwo. O tym wszystkim chcę z dzieciakami porozmawiać. Przede wszystkim chciałabym, aby one w dzisiejszym świecie same umiały się obronić. Ktoś musi im to powiedzieć, że są ważni dla nas, dla nas dorosłych.
Wizyta Anny Marii Wesołowskiej inauguruje trzecią edycję projektu, którego pomysłodawcą jest Regionalna Sekcja Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność. Akademia Ucznia, podobnie jak Akademia Wychowawcy i Rodzica, potrwa pół roku.
Mamy już zapewnienia, że kolejni ciekawi goście odwiedzą naszą akademię. Myślę, że te dwie poprzednie akademie no, rozeszły się dobrą opinią po, po nie tylko tutaj w naszym środowisku, ale poza kuratoryjnym, ministerialnym, że środowiska zajmujące się pedagogizacją rodziców, nauczycieli czy teraz dzieci dowiedziały się, że w Częstochowie jest ten początek. Myślą, że dobry początek. My się bardzo cieszymy, że to, co ja mówiłem na samym początku, my chcemy być tubą, która pierwsza krzyknie głośno, że trzeba coś robić, bo jest źle.
Uważam, że zawsze dobro słabszego powinno być bardziej chronione niż tego, kto się sam obroni. Dziecko w starciu z osobą dorosłą jest zawsze na tej pozycji słabszej. Jest mu trudniej. Nie dopomni się i im mniejsze dziecko, tym, tym, tym ma trudniejszą sytuację, bo nie dopomni się o, o, o to, co jemu się należy, nie jest w stanie pokonać ani fizycznie, ani intelektualnie tej drugiej strony i potrzebna jest mu pomoc.